Witam następnego dnia po marszu Dmowski na Zamek, który spowodował u mnie mieszane uczucia. Z jednej strony bardzo dobre, wręcz zachwytu, z drugiej strony niestety niedobre. Mówiłem, że nie można mieszać giegciu z miodem. No zostało to zrobione. Po odejściu posła Brauna zaczęły się wypowiedzi, delikatnie mówiąc, niestosowne. Oczywiście nie mówię o Sławku Dawidowskim, który miał bardzo dobre wystąpienie, bardzo literackie, ale mówię o pewnych osobach, które zaczęły w sposób zupełnie żenujący krytykować posła Grzegorza Brauna i zachowywać się w sposób pieniacki, przede wszystkim rozbijać strukturę. To jest moje zdanie. Otóż nie wolno do tego dopuścić i uważam, że było to nie na miejscu. I jeżeli tak, dzień dobry, to w takim razie, szanowni państwo, nie powinno się zapraszać poważnych osób, które mają przyczółki, szanowni państwo, bo my nic nie mamy jako organizacja. My nie istniejemy. My mamy marsze, my mamy protesty, my mamy internet, nasze wypowiedzi, które albo się zachowują, albo znikają. Jestem na tle tego, co by było dla Polski bardzo dobre w przyszłości. Może się uda, może się nie uda. Indie, Chińska Republika, Federacja Rosyjska, Brazylia, RPA. 45% światowej ilości ludności na świecie. Gigantyczne znaczenie gospodarcze. Ja bym śmiał, że zbliżające się do sytuacji z lat 30., 40. XIX wieku, kiedy chińskie cesarstwo i Indochiny miały 50% światowego rozwoju i liczyły się na świecie jako wiodące państwa, jeżeli chodzi o ich potencjał ekonomiczny, polityczny. Później stały się koloniami zarządzanymi przez tych, którzy nałożyli sankcje na największe państwo na świecie i jak już mówiłem, na 190 państw tylko 40 te sankcje nałożyło. Interesujące jest, jak naprawdę sytuacja wygląda na świecie, bo ta sytuacja na świecie wygląda dziwnie. Na przykład ostatnie wybory, proszę Państwa, w Kolumbii, 50-milionowe państwo, które było bardzo długo pod ogromnymi wpływami atlantyckimi, amerykańskimi, no, wygrała tak pewna lewica, która jest niezależna. Czyli wpływy Stanów Zjednoczonych słabną. Przypominam, że już się mówi o tym, że ponieważ Ameryka nie poradzi sobie z dwoma kierunkami, a więc Tajwan i kierunek południowo-wschodni od nas, nie wchodzimy w ten temat bliżej. Jest sytuacja taka, że najzwyczajniej w świecie Proszę Państwa, będą znosić część ceł protekcyjnych na towary chińskie na amerykańskim rynku. Proszę Państwa, dalej. Burkina Faso, wpływy francuskie, ludność wychodzi z rosyjskimi flagami i chce, ażeby tak jak w Centralnoafrykańskiej Republice problemy wojny, konfliktu wewnętrznego wspomogli rozwiązać żołnierze Federacji Rosyjskiej. Nie ja to wymyśliłem. Kolejna rzecz jest taka, że mamy na dzień dzisiejszy recesję największą w Stanach Zjednoczonych od 40 lat. 55 społeczeństwa mówi, że będzie bardzo źle. 3,7%, że stan jest dobry. Mamy sytuację taką, że Fed, czyli Fundusz Rezerw Federalnych, obniżył o 75 punktów, podwyższył stawkę o 75 punktów. W 1981 roku było to 15. To oznacza bardzo drogiego dolara i bardzo drogie kredyty w Stanach Zjednoczonych. Stany Zjednoczone mają dług 30 trylionów dolarów.
Czyli tam już jest domino.
Tak, i proszę Państwa, jest coraz więcej informacji o tym, że poważnych na przykład partii narodowo-konserwatywno-tureckiej, można powiedzieć, w Cumhuriyet, zdaje się, tak się nazywa pismo. Myśli się o tym, że Turcja powinna tworzyć z Iranem, Federacją Rosyjską i Turcja powinny tworzyć nową oś i sobie podarować organizację wojskową na 4 litery. Wiecie jaką? Oni mają po Stanach Zjednoczonych największą armię, 600 tysięcy. Bo lepiej się dołączyć do Szanghajskiej Organizacji Współpracy, może do tej organizacji. Ta organizacja się dynamicznie rozwija. I coś wam powiem o stratach. Kiedyś Rosja kupowała na 10 miliardów dolarów, na 20 miliardów dolarów, a teraz kupuje na 8. Nie, przepraszam, już na 3 w tej chwili. I dużo mniej sprzedaje. Tam mówimy o miliardach dziennie, tak? Czyli tam powiedzmy dziennie to było 10 miliardów, powiedzmy, obrót z Europą Rosji. No teraz uważajcie. Następna informacja. RPA będzie kupować ropę od Federacji Rosyjskiej. O 38% przez 3 miesiące bieżącego roku zwiększył się import surowców do Chin i do Indii. Bardziej nawet do Indii niż do Chin, ale i tak jest bardzo wysoki. I teraz struktura wymiany jest bardzo ciekawa, która też była podana. Więc tak, części zamienne do samochodów Chiny zamienią te, które były dostarczone z zachodu, no bo one też w dużej części są produkowane w Chinach. Jak się okazało, w gospodarstwach domowych amerykańskich 90% towarów, które się znajdują w domu, pochodzi z Chin. I zwiększyła się trzykrotnie ilość ropy sprzedawanej przez Federację Rosyjską do Indii. Później ta ropa jest sprzedawana do Stanów Zjednoczonych i Europy pośrednio. Również nawozy i żywność. Brazylia bierze technologie informatyczne. 40 milionów Brazylijczyków korzysta dzięki sputnikom rosyjskim z łączności. System MIR, zastępczy w stosunku do od kilku lat używany w Rosji, używany w tej chwili jako system zastępczy SWIFT-a, będzie przyjęty we wszystkich krajach BRICS-u, ale jest już w Izraelu, jest już w Turcji. Jednym słowem, no i teraz sensacja największa. Struktura eksportu jest już w 73% rosyjska, skierowana do państw, które sankcji nie wprowadziły. Bardzo to ciekawie wygląda, rozwija się to bardzo szybko i idzie to wszystko w zupełnie odwrotnym kierunku niż się mówi i się to pogłębia. <clears throat> To jeszcze. Zawsze trzeba pamiętać. Podziębiłeś się. Nie, to lepiej. Zawsze trzeba pamiętać, że nasza cywilizacja to filozofia grecka, prawo rzymskie, chrześcijaństwo, germańska instytucja królestwa, czy jakbyśmy tego nie nazwali, czy cesarska instytucja królestwa. Słuchajcie w internecie, jeżeli możecie, Scotta Bennetta, I kolejna osoba, którą powinniście słuchać, bardzo ważna, to są pracownicy wywiadu byli. To jest Scott Ritter. To są dwie bardzo ważne osoby, które powinniście słuchać w kontekście pewnych sytuacji, o których wprost nie będę mówił. I bardzo dokładnie zanalizujcie wypowiedź Grzegorza Brauna, posła, i tych profesorów, którzy tam występowali, ponieważ to, co zaprezentowali w Sejmie, to jest jedna z najważniejszych rzeczy z punktu widzenia przyszłości Polski, moim zdaniem. Oczywiście mogę się mylić, zawsze się mogę mylić, to jest prawda, ale no jakoś tak wychodzi, że jednak nie. No ale chciałbym. I właściwie na tym bym zakończył, mam trochę alergii, zaraz mi przejdzie. Czołem Wielkiej Polsce, Słowiańszczyźnie i naszym prawdziwym sojusznikom. Czołem.